I struggled with some demon who had permission to murder into me.
Siemano w kolejnym odcinku. Lecimy, słuchajcie, z Originem. Pamiętajcie, jak wam się podoba, subik, łapa w górę. I mamy tutaj następną rzecz jakby w ciągu tego, co było ostatnio, czyli wracamy do chłopa po naszej zadymie, która była w poprzednim odcinku. Chciałem mówić wczoraj, no ale nieważne. I zobaczmy, co tutaj dalej się dzieje.
I'm glad you made it safely, Maharet.
<laughs> Yes, the gods blessed our passage.
We saw vultures and a hyena and so much sand.
<laughs> Enough sand to fill a lifetime. That is why we need so many to help us with our great work.
And what do you promise them, Taharqa?
A parcel of land with a house to call their own. They must only help reclaim it from the desert.
That is all? Just dig up your house.
It is no simple task. We must all pitch in to honor the gods.
People know his vision is a true one.
It is good to honor your father, Kawab.
To the savior of Letopolis.
Let us have some honey dates now. And are you all right, Bayek? Are you all right, Bayek?
Oho. Co jest? Ty, no nie gadaj, że to jest ten...
Are you unwell?
Że to jest ten skarab cały. Skarabeusz. Ty. Ale mindfuck. Nie gadaj, kuźwa, że miałem chłopa pod nosem, nie?
Oh, may the gods be against you, Taharqa. All that you do!
No jak ja zamierzam stąd... Jaki w ogóle ten, ty?
Senu. Aya. Where are you, my love? Khemu. I am failing you. Please, don't hate me.
Ty, no tego to się nie spodziewałem, nie? Naprawdę.
Soon I will walk the outer darkness with the Hidden One, leading me into the field of reeds.
No co ty, dawaj normalnie, wykopiesz się, ziomek. Uwolnij się z piasku, w co mam wciskać? Spację? Wow.
Co jest grane? Dobra, ty, no jak ja mam stąd wyjść? Wciskam cokolwiek, nic się nie dzieje. Czekajcie na strzałki, nic. Chyba że tak to ma być po prostu, że mam tutaj jakoś, wiecie, trochę czasu spędzić. No wyłaź z tych piachów. Dawaj. Czekajcie, aha, to jest kamera. Ty, no jak ja mam stąd wyleźć, serio? A, dobra.
There now. Good boy.
No chodź, chodź bliżej, chodź. <clears throat> Okej, dobra, udało się.
May the gods smile upon you.
No okej. No to teraz będzie.
Stripped of armor, weapons, and coin. Where to begin? Now, to hurry before the wind erases the tracks.
Let's go w takim razie. Ty, no ale to kurde, faktycznie, takie tutaj są zwroty.
First my steel, then the scarab.
Takie są zwroty w ogóle tutaj w tej części, że to jest szok, nie? Dobra. Co my tu mamy? Co tam się dzieje? Dobra, zróbmy to po cichu oczywiście.
Oh,
Oni tam kogoś ganiają, tylko pytanie kogo.
this area is off limits.
Aha, okej. Jakiegoś chłopa albo typiarę, dobra, nieważne. Myślałem, że z jakimiś zwierzakami walczą czy coś. Gdzie to było to wejście? Cyk. Dobra, mamy chyba swoje rzeczy, tak?
They should have stayed in the shadows.
Dobra, mamy wsio. Zmieniłem też broń tą drugą na jakiś topór, bo mam niby jakiś tam fajny, zobaczymy. Siema, to ja was wypuszczę. Jak już tu jestem. Zapraszam.
You are Thank you.
What's all that about? Cut the bastard off! Death to the Ptolemies!
A, no i dobra, oni się klepią już. A my sobie przejrzymy, co tu jest ciekawego. Cele lokacji pokaż. Zabić kapitana jeszcze musimy. Czyli to jest chyba kapitan. No i pięknie. No chodź, chodź. No dawaj. Tego nikt się nie spodziewał. Dobra, mamy chłopa i teraz zabij Skarabeusza. On jest tam 600 metrów. Czy ja mogę tam się teleportnąć? Mogę, ale muszę stąd wyjść, czy nie? Dobra, on jest tutaj w środku chyba, na to wychodzi. Gdzieś.
I should be cautious around here.
Kosios, no to dobra. Ta, są ślady nawet, dobra. A ja też zostawiam ślady? Nie, ja nie. Jak to było? Cyk, dobra. Wejdźmy sobie. Kogo ja słyszę, a nie widzę. Chyba że tych przede mną, co stoją. Dobra, no musimy się tam jakoś dostać, więc trzeba tych dwóch tutaj porobić chłopów. Pytanie, czy ja zdążę ich porobić? A tu jest jeszcze jeden. Pytanie, czy ja zdążę, zanim oni, wiecie, cokolwiek zrobią, nie? Chyba że zaraz pójdą do tyłu, to poczekajmy sekundę. Chyba że zaraz przyjdzie jakiś drugi ten. A tu jest, on tu łazi już w ogóle, ten skarab, dobra. Nie gadaj, że tu idzie jeszcze. Nie, dobra. Dobra, no rusz się, chłopie, bo cię zabić muszę.
Hey, what?
Dobra, damy radę tego.
Kill you!
Damy radę, nice. Dobra. Mamy to. Ale teraz ten już tu idzie.
Should not have come here. There you are!
Gdzie, w co tam rzucasz, chłopie? Dawaj, panie skarab, cwaniak taki jesteś.
Setting fire to the beacon!
Woo! Dobra, potwierdźmy go szybko i spadamy stąd.
So, this is how a dream dies. I could have built something to last an age.
And Gupa could have sung stories of your accomplishments.
There are things I regret. We all labor for higher powers. We are all enthralled to greater forces. There is no escape. I am but one in the Order of Ancients. This victory will bring you no peace.
It is not peace that I seek. It is not for my soul that I walk this path.
The Order of Ancients will remember me as the bringer of waters and the builder of cities.
Oh, the desert will blow in and scatter the dream of Letopolis like dust.
Okej, ciekawe. Ciekawe w sumie co dalej teraz tak naprawdę.
Ah!
O.
Father! I'll cut you down like you did my father! I thought you were a friend! I hate you!
Take care of him. Try to make him understand if you can.
You have brought blood and death to my house.
You are blind. But now you must open your eyes. Your husband was the scarab. He did this. Your father was tortured and scarred by this man, as were so many others.
No!
It is up to you to raise your boy into the light, out of the blood and shadows of his father's legacy.
No dobra.
I'm sorry, my son.
Dobra, skarab załatwiony.
Good news, Layla.
O.
ISDNA has finished sequencing. You can sync with their memories now. They're pretty fragmented, but you should be able to dip in for a little while.
I teraz będziemy co? Tą babką grać, czy co?
I walk on your water.
Okay. Weird.
No cóż to teraz?
Ha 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 ha! Just like the Battle of Salamis, Captain. I have you trapped. Ha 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 ha!
Here comes Themistocles. And that is the game.
Hamodo! Phoxidas, why are we delivering all this treasure? We could retire to Lesbos with this amount of gold.
What say you, desert rat?
If that chest doesn't make it to Pompey, this ship won't either. We crawl through Hades to deliver it if we have to.
Okej.
Enough. Back to work, you slack vlakos! Temestis, my trusted shield boy, get to it, huh? We've been hired to bribe Pompey, to save a queen, and to win a kingdom. <laughs> The usual fare for us mercenaries, huh?
Okej, ciekawe co tu jest grane. Coś tu się pewnie wydarzy, bo tak... Już teraz...
Strikers!
A, i teraz płyniemy, tak? <clears throat> Po tym, co przed chwilą zobaczyłem z tym skarabeuszem, teraz to już bez kitu nie mam wątpliwości, że tu naprawdę może się wszystko wydarzyć, nie? Prędkość bojowa.
Steady now. Rocks and rubble ahead.
Ty, ten tu faktycznie wali w bęben.
I'm not blind. I see the skerries.
Your third voyage, and already you bark like a command crew.
<laughs> I enjoy watching spittle get caught in your beard, Phoxidas.
Let's not be thrown into the sea. That's no death for such a hero as me.
A real hero could swim to save himself.
Dobra, ty, ale to jest jakiś ster czy coś? Jak oni płyną?
I see them. I'll not be sucked to a scupper for nothing.
Kto tym skręca w ogóle, nie?
Now you're just trying to impress me.
Co tam się jara w ogóle?
Sails on the horizon, there! Those colors are not from Rome. What mess has this poxy queen dragged us into?
Ptolemy's ships, sent by the Order of Ancients, no doubt.
What business do they have with Pompey?
Pompey's armies will give Cleopatra the throne. They mean to prevent the alliance before it happens. We must hurry.
No szybciej nie mogę płynąć, no.
Poseidon's peace. The air is already choked with smoke. The seas will steam near the volcano. We should keep our distance if we don't want to burn.
Is that Methana? She hasn't burst for hundreds of years.
Wouldn't surprise me if she burst now.
Ready yourselves! Let's show these traitors they chose the wrong pharaoh!
A tamtych, to? Dobra, ale jak tu się strzela? Aha, tak, okej.
More speed!
Race!
Off the tempo!
Ramming speed!
Pick up the pace!
A, dobra, tak to działa.
Arrows and rain of fire! Order the shields!
More speed, Zeno!
Ready! Damn it!
Fire!
Hit us square with that one!
Give them hell on the fan! Fire!
I see ships bearing down fast!
Aha, okej. Dobra, nie będzie abordażu, ty, ale fajna walka.
Up the pace, brothers!
Fajne, że jest tak jakby inny atak w momencie, kiedy podpływamy blisko statku.
Need more speed!
To jest spoko.
Arrows incoming!
Ray!
Tu jest fajna też kamera. W sensie fajna praca kamery jest po prostu, jak się ten, nie?
Up tempo!
We've got this, Malakia! Target their rear wings! They're full of oil! They'll burn like camel shit! Call for ramming speed! Got them like fish! Oh, la, la!
Ty.
Arrows incoming!
More speed!
Ready!
Speed up!
Race!
Wow.
Up the pace, brothers!
Ej, zajebista jest ta walka, dużo lepsza niż normalnie w tym.
Go to heaven!
Ah! Not good!
Ramming speed!
More speed, Zeno!
Ready!
No i elegancko.
That's the last of them down!
Nara.
Yet still no sign of your faithless Roman.
Be careful with your jibes, Captain. Pompey is a needed ally and no mean general.
Ej, serio, powiem wam, że gdyby taka walka na przykład była w tym, gdyby taka walka była w
We didn't sail all this way just to offend him with insults.
I am who I am.
Odysei i tak dalej, no to kurde klasa.
I do not change for kings or queens.
Najlepsza walka chyba do tej pory na morzu statkami, jaką do tej pory w Assassinie w ogóle widziałem, tak mi się wydaje.
I left my wife and kids behind for the same reason. No one sane accepts me.
I accept you! We accept you! Alala!
These 100 nauta is enough acceptance for me. It's hard to say goodbye to those who don't accept us, but it is also the only way.
Is it? Pompey will be at the appointed place, off Thera's coast. Sail on!
Aha, dalej mam płynąć, dobra.
Pick up the pace!
Jest fajna taka dynamiczna ta walka, kamera fajnie tutaj robi robotę, nie? Zobacz to ramowanie na przykład, nie? Jak ta kamera leci do przodu i tak dalej.
Need more speed!
Jest takie, walka się wydaje być dużo bardziej dynamiczna niż na przykład, wiecie, w Odyssey i tam w Black Flagu na przykład też, nie? Także jakby to na podstawie tej walki zrobić ją trochę jeszcze ulepszyć w nowej na przykład grze, to kurde, klasa, nie?
Up tempo!
Jestem ciekaw, jak będzie wyglądała właśnie ten, jak to się nazywało
There! I see him! Pompey sails low!
Don't rush!
teraz?
There may be patrols ahead.
Skull and Bones chyba, coś takiego, nie? Ta nowa gra piracka, co będzie wychodzić.
Are you ordering me away from a fight?
Heady shit, woman, of course not. But I am not keen to die protecting a Roman, especially one who can afford his own protection. You know, you really should join this trireme. You'd fit. Firebombs ready! Call for them when we pull near!
Okej. Kurde, najpierw tego, czy te małe? Chyba te małe najpierw.
More speed!
Bo będą mnie zaczepiać, a ich jest kurde dużo, nie?
Arrows incoming! More speed, Zeno!
Pray!
No, dawaj, dawaj.
Ready! Up the pace, brothers! Speed up!
Co tu się stanęło?
Up tempo!
Arrows incoming! Go to heaven! Shit! Got us that time! Go to heaven!
Hit us square with that one!
Uuu.
They got us!
Co tu jest grane? Dobra. Wypad.
Up the tempo!
Załatwieni.
Pompey is taking heavy fire. We must stop them.
Keep at it, boxy bastards!
Shift. Aha, dobra.
We'll break them or take them down with us!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Heave to!
Te płonące dzbany to jest dobre fest, nie?
Pick up the pace!
Dobra, drugi. Połowę hapeków mamy, ale damy radę. Ole ty!
Pray!
Leci. Dobra, nie przeleciało chyba.
More speed, Zeno!
Pray! Pray! One more remains!
Nie doleciał, dobra, dostał dzbanem <laughs> elegancko.
That will brave her! There might be more to you than royal.
Nice, dobra.
They're going down!
And that's the game! <laughs>
Dobra, lecimy, lecimy, lecimy.
Well fought! Now let's find this Metrocoites. I've never met a Roman general face to face before.
Metrocoites?
Ah, don't worry, Aya. I'll be on my best behavior.
Aha, dobra, to trzeba tam podpłynąć po prostu. Myślałem, że ich też trzeba zatopić. Normalnie kozak w ten. Jeszcze jakby się dało robić abordaż, to już w ogóle byłoby klasa.
Civil war in Egypt and a mercenary trireme comes to my aid. In the midst of war with Caesar, I find it odd. Who in Hades are you?
Well, we could have let you die.
Właśnie wyrżnęliśmy twoją flotę, człowieku.
Pompeius Magnus. Greetings and friendship from Queen Cleopatra.
Cleopatra offers gold to win my favor once I've won Rome. Is that what friendship means to your queen?
Whose face graces that coin? Do Roman women receive the same honor? An alliance with Cleopatra is a union of true power. She wants more than an ally. She seeks a king.
A valuable friendship indeed.
Oho.
Agreed. My fleet will soon be ready for Egypt.
Okej, łatwo poszło. Dobra, słuchajcie, mamy zadanie zrobione, teraz jesteśmy już przy kolejnym, aczkolwiek to sobie zrobimy już w kolejnym odcinku. Tak więc jak wam się podoba, oczywiście pamiętajcie, subik, łapa w górę i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!
A brotherhood born in the shadows. They are the first to call themselves the Assassins.